RPG, który zmieści się w kieszeni, w torebce czy w plecaku. Tak, takie rzeczy istnieją, a to za sprawą wydawnictwa Galakta, które niedawno wypuściło na polski rynek grę Małe Epickie Podziemia. Nakład wyczerpał się, właściwie już jest zapowiedziany dodruk, a my, gracze, możemy czerpać przyjemność z kolejnych rozgrywek, przygód, które czekają nas właśnie w tych lochach. Naszym zadaniem będzie zgładzić gobliny i dotrzeć do bossa. Brzmi banalnie? Nic podobnego. Przygoda będzie od nas wymagała sprytu, będziemy rozwiązywać testy, a właściwie to będziemy podchodzić do testów i albo nam się udadzą, albo nie. Będziemy próbować przeżyć, będziemy zabijać gobliny, sługusów, aby w końcu dojść do bossa i złoić mu jego czasami włochaty, a czasami bardziej łuskowaty tyłek. Słuchajcie, wczoraj kręciliśmy dla Was odcinek pełnego gameplaya razem z zasadami tej gry, bo mimo tych niewielkich rozmiarów gra jest niesamowicie rozbudowana o mikrozasady, a o ikonografii można by było napisać epopeję, dosłownie, ale mam nadzieję, że sprostaliśmy. Już dzisiaj wrzucę wszystkie pliki do programu. Czeka mnie jedyne 4-5 godzin przygotowania dla Was tego odcinka, jako że samo nagrywanie zeszło nam bardzo, bardzo długo. Na tyle długo, że aparat się rozładował. Odpowiadając na pytanie, które zadałam na samym początku filmiku, tak, ta gra istnieje, jednak oprócz tego, że jest malutka i naprawdę zmieściłaby się w nieco większej kieszonce, wymaga od nas naprawdę wiele, a rozgrywka będzie trwała i trwała. Nie dajcie się zwieść, to 30-60 minut, które jest tutaj na opakowaniu, to bójda. Grając w dwie osoby co najmniej półtorej godziny. Także wyczekujcie odcinka, mam nadzieję, że niedługo wskoczy na kanał.